Wieniec to symbol zwycięstwa nad ludzką słabością. Wieniec z kłosów to symbol współuczestnictwa w Bożym dziele stworzenia. Po modlitwie poświęcenia ksiądz biskup w otoczeniu przedstawicieli samorządu będzie podchodził do delegacji i dokonywał pokropienia wodą święconą wieńców. Delegacje zostaną obdarowane pamiątkową statuetką ufundowaną przez Mazowiecki Urząd Marszałkowski i okolicznościowym listem przygotowanym przez powiat i gminę.
Modlitwa błogosławieństwa wieńców dożynkowych. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfite plony. Bądź uwielbiony za przyniesione tu owoce ziemi i pracy rąk ludzkich. I pobłogosław te wieńce żniwne, owoce, warzywa i kwiaty. Spraw, Panie, aby nikomu nie zabrakło w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich pracujących na roli i naucz nas dzielić się Twoimi darami z każdym, kto znajdzie się w niedostatku, abyśmy zasłużyli na uczestnictwo wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Nowotwór.